Tadeusz Kościuszko, urodzony w tysiąc siedemset czterdziestym szóstym roku, był bohaterem Polski i U S A, walczącym o wolność po obu stronach oceanu. Jako genialny inżynier wojskowy ufortyfikował kluczową pozycję obronną West Point, pomagając U S A w walce o niepodległość. W, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Krakowie złożył przysięgę, rozpoczynając powstanie kościuszkowskie. Był pierwszym polskim przywódcą, który nadał chłopom wolność osobistą, wydając uniwersał połaniecki. Pod Racławicami poprowadził do boju chłopów, odnosząc symboliczne zwycięstwo nad wojskami rosyjskimi. Po klęsce powstania trafił do rosyjskiej niewoli, gdzie spędził ponad dwa lata. Po opuszczeniu Polski resztę życia spędził na emigracji w Szwajcarii, nigdy już nie powracając do ojczyzny. Tadeusz Kościuszko zmarł w tysiąc osiemset siedemnastym roku w Solurze, a jego serce na prośbę spoczęło w Polsce. Pomniki Kościuszki stoją na całym świecie, upamiętniając go jako uniwersalny symbol walki o wolność. Tadeusz Kościuszko był polskim i amerykańskim generałem, który na zawsze zapisał się w historii jako ikona walki o wolność narodu. A ty co o nim sądzisz?